Rozumiem. O, po krótkiej przerwie witam ponownie. Tomasz Makowski z nami, Z W I K, czyli zarząd...
Zakład Wodociągów i Kanalizacji.
Do mikrofonu. Zakład Wodociągów i Kanalizacji.
Zakład Wodociągów i Kanalizacji.
Czasami mi te skróty umykają. Panie Tomaszu, dzisiaj może nie o wielkich inwestycjach, o wielkich na, na przykład związanych z poprawą jakości wody w Szczecinie, ale no właśnie.
No, mamy, mamy je już za sobą.
O pompach, których w Szczecinie jest wiele. Może nie wszyscy je widzą, zauważają, może nie wszyscy o tym wiedzą, ale tych pomp nie, i pewnie mało kto ich używa tak naprawdę. Ale są. Na pewno widoczne są w centrum te pompy, tak zwane berlinki, ładne, zabytkowe, dziewiętnastowieczne.
Dokładnie. Mieszkańcy Szczecina, szczególnie ci pod y, domami, których te pompy się znajdują, bardzo się z nimi identyfikują. Y, są to zabytkowe pompy z dziewiętnastego wieku, tak zwane berlinki. Nazwa pochodzi stąd, że, że w Berlinie są podobne, bardzo podobne. Prócz tych dwudziestu siedmiu berlinek mamy dziewięćdziesiąt sześć pomp, nazwę je zwyczajnych, takich słupowych z lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Te zabytkowe znajdują się pod, pod opieką konserwatora zabytków i stąd traktujemy je z ogromnym pietyzmem.
One jakiś czas temu zaczęły nabierać niebieskich barw, to chyba o, o, oryginalne by były, jeżeli się...
Tak, tak. Dokładnie według wytycznych konserwatora zabytków są one malowane w określonym kolorze, jak również ich remont, ich odnawianie odbywa się pod jego opieką. I tutaj właśnie przykład, jeden z odlewów, to jest oczywiście tarcza herbowa.
Właśnie to, co mamy, bo ka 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 każda jest opatrzona takim godłem.
Tak, dokładnie. Prócz tego wiele innych elementów, to jest poczynając od góry, od korony, od elementów zdobniczych, takich motywów roślinnych, płaskorzeźb, po tą wylewkę, głowę smoka wieńczącą cały ten kadłub tej pompy. Trzeba powiedzieć, że upływ czasu złomiarzy, pseudokolekcjonerów spowodował, że pompy te znajdują się w kiepskim stanie. Co roku remontujemy kilka z nich, pięć, siedem, w zależności od posiadanych możliwości finansowych i technicznych. W tym roku już cztery, przed nami jeszcze kilka i tak cyklicznie co roku.
Ja się tak zastanawiam, bo jeżeli chodzi o te zabytkowe pompy, berlinki, no to jest to rzecz oczywista, że warto je zachować, warto je remontować. Cała reszta tych zwykłych, jak, jak pan to określił, czy te pompy służą teraz poza, nie wiem, jakimś dekoracyjnym celom jakoś konkretnie? Czy rzeczywiście ktoś z nich pobiera jeszcze wodę? Bo one wszystkie działają, prawda?
W połowie dziewiętnastego wieku było to poważne źródło wody dla mieszkańców Szczecina. Z biegiem czasu, kiedy, kiedy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstał pierwszy wodociąg z prawdziwego zdarzenia, traciły one swoje walory, te najważniejsze użytkowe.
No tak, ale w dwudziestym pierwszym wieku czy jeszcze ktoś ich używa do pobierania wody?
Tak, tak. W miejscach, gdzie są skwery, parki, dużo ludzi używa te, tej wody do podlewania. Tam, gdzie są kwiaty, aleje kwiatowe, po prostu pobierają tę wodę kwiaciarki. Woda ta cieszy się ogromnym powodzeniem w okresie świąt wielkanocnych ze znanej przyczyny.
To na pewno.
Poimy nią zwierzęta, piją ją, te, mówię o tej wodzie, ptaki, natomiast ta woda nie nadaje się do spożycia przez ludzi.
A dlaczego? A bo tak...
Każda z nich, każda z tych pomp pompuje wodę, ale z uwagi na to, że w tej chwili ta woda stagnuje, czyli nie jest używana,
Mhm. Czyli rozumiem, że każda ta pompa ma pod ziemią jakiś swój zbiornik takiej wody.
każda pompa sięga do, do, do poziomu wód i w każdej chwili szczerpuje te wody. Natomiast w momencie, kiedy ta woda tam stoi, to, to, to zwierciadło wody nie jest w ciągłym ruchu. Ta woda nie jest w ciągłym ruchu, ona powtórnie ulega skażeniu bakteriologicznemu i już od, po trzech dniach od naszej naprawy ona tak naprawdę nie nadaje się do spożycia.
Mhm.
W chwili, kiedy my dokonujemy...
Bezpośrednio, a po przygotowaniu, dajmy na to, też nie.
Nie, raczej nie. Do celów gospodarczych tak, yy, natomiast do picia nie.
Czyli, jak rozumiem, jedynym rozwiązaniem na to, aby ta woda się do picia nadawała, to byłby powrót do korzystania z tych pomp.
Tak. I gdybyśmy korzystali na bieżąco z, z Z wody z tych pomp, to ona nadawałaby się do picia, z uwagi na to, że ciągle byłaby świeża. Cały czas płynęłaby, byłaby w ruchu. Jest to chyba praktycznie już w tej chwili niemożliwe, dlatego tak naprawdę te pompy spełniają głównie funkcję taką zabytkową.
Trochę zabytkową, trochę estetyczną, ewentualnie można się na pewno tą wodą ochłodzić w gorące dni. Chociaż taki mi pomysł przyszedł do głowy, może trzeba zatrudnić jakiegoś takiego miejskiego pompowego, który by regularnie obchodził wszystkie pompy i tą wodą poruszał, tak żeby ona była w stałym obiegu. Wtedy być może nadawałaby się do picia. A Ale to może taka moja tylko sugestia.
Tak, być może wtedy tak.
No cóż, przede wszystkim jeżeli chodzi o te berlinki, to piękne zabytkowe pompy, które są niewątpliwie jednym z symbolów, symboli naszego miasta, także proszę jak najbardziej skrzętnie je remontować i o nie, o nie dbać. A Państwa zachęcamy do korzystania z pomp. Być może się na powrót to przyjmie, kto wie. Dziękuję za rozmowę. Tomasz Makowski.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za, natomiast za uwagę. Dobiegliśmy do końca naszego programu. W związku z tym kłaniam się. Do zobaczenia.